Siemaneczko, z tej strony Zara. Dzisiaj, tak jak samo jak i wczoraj, wczoraj nie było odcinków, ale Hildy nie ma z nami. Przyjdzie dopiero jutro albo pojutrze, a więc spokojnie to będzie. A dzisiaj będzie odcineczek odpakowywania DZW, na co bardzo czekałam. Proszę Zara, klucz jest gotowy. Nie mamy pewności, czy zadziała, gdyż nie jest to dokładna kopia klucza z obrazu. Klucz jest dość kruchy, więc może się złamać lub zniszczyć. Zupełnie jak zamek. Zupełnie, zupełnie zamek. Ale że muszę zniszczyć, o Boże. Ja dopiero wstałam już od razu to by nagrać wam to. Ale musimy podjąć to ryzyko. Czy wiem coś o Dolinie Złotych Wzgórz? Tak, wiem. Z radością ci opowiem. Nie chce mi się czytać, proszę cię. Dolina Złotych Wzgórz to bardzo wyjątkowe miejsce. To nie jest tylko mit. To nie tylko mit, że duchy śniegu i inne niebezpieczne stwory się tam czają podczas zimy. To dlatego brama jest zamknięta. Ostatnie 2 lata były w miarę bezpieczne, ale musimy starannie strzec terytorium. We wschodniej części doliny jest domek i pole należące do dziadka Justina. To prawda, starego Jaspera. To prawda, starego Jaspera, którego wcześniej poznałaś. To prawda? To prawda? Dalej w dół zachodniej części doliny znajdziesz wioskę Zachodni Przylądek. Jest tam bardzo ładna stajnia dla koni. Nigdy nie byłem tam osobiście, ale jestem pewien, że znajdziesz tam kilkoro przyjaciół, z którymi wpakujesz się w kolejne kłopoty. Dzięki! No nic. Dobrze, Zara. Czas, byś udała się do Doliny Złotych Wzgórz. Powodzenia! Mam nadzieję, że znajdziesz tam burmistrza i dowiecie się, dlaczego brama nie została w tym roku otwarta. Pamiętaj, że nie możemy mieć pewności, że klucz zadziała. Wygląda, że wytrzyma 3 próby. Wróć, jeśli się nie uda. Bądź ostrożna. Ale no dlaczego? Tak jakby teraz mi się wydaje, że on miałby nie zadziałać. A ja bym chciała, żeby zadziałał, no. Au. Ponieważ to tak jakby brzmi, że mamy do niego wrócić. I czekaj. Otwórz południową bramę, znaleźć się bezpiecznie.
A, czyli chyba otwórz południową bramę. Znajdującą się bezpośrednio... Aha, czyli chyba... Myślę, że się ją otworzymy, ale zobaczymy. Nie jestem ała. Nie jestem pewna, ale teraz sobie już pojedziemy na ujeżdżalnię. Żeby było bliżej, bo... No bo tak. Ponieważ byśmy teraz musieli długo jechać. Ujeżdżalnia. I jedziemy na ujeżdżalnię. I zobaczymy, czy zadziała klucz. Mam nadzieję, że zadziała. Ach, ach. Tak, tak, zadziała, bo mam tutaj szare i jakby... Albo i nie coś. Dobra, nie będę. Zobaczymy po drodze. Teraz jestem taka zajarana, ale jestem takim nubem, że dopiero na połowie 16 odblokowuję DZW. Serio, sorry. Pierwsza próba. Druga próba. Oho! Klucz się złamał, ale zamek się otworzył, brama jest otwarta, a dolina... Że tam nie możesz... A Jezu, tych wzgórz stoi przed tobą otworem. Oj, oj, oj! Nie wiecie, jak to jest. Jak? No, zadanie. Normalka. Jakie? Ja jestem na 16 poziomie. To wie, ten się uda, kiedy będziesz na... Tutaj dziewczyna, no widzicie sami to.
I zobaczymy może. A, to bye. Pa, pa. Teraz sobie zrobię kilka screenów. Opla. Niestety wezmę do ignorowanych, ale później ją wyrzucę. Tak, o, musimy taki ładny screeniuś. Ojej, jak ładnie. Serious to taka. Teraz zaraz zwiedzimy DZW i w ogóle. Jakby była z nami Hilda, no to by mi pokazała wszystko, odprowadziłaby mnie po DZW. Ale Hildy niestety z nami nie ma. Też jestem z tego powodu smutna. Na razie. <laughs> No bo to mówię, jakby miała odejść, ona wcale nie zamierza na szczęście tego. Jakby w sensie założę teraz drugi czaplet. O tak, o teraz. No nie, dlaczego mi ta fryzura tak odstaje? No nie, nie, nie. Dobra, nieważne. Dobrze. Wschodni gaj. Ojej, jak ładnie. O, takie jest zdjęcie. No nie, no ja teraz będę pstrykać 50 fot. Przepraszam was. Zrobimy sobie przynajmniej jedno zadanko. Zara, jak się masz? No, przecież ty mnie nie znasz. No, jak? Jasnowidz, skąd ty to wiesz? Zara, witaj na dniowej farmie Wschodniej Polany. W końcu znów się spotkamy. A bo to Jasper, Boże! O Jezu, no tak. Nie mogę ci się nadziękować za uwolnienie mnie od... Dobra, nieważne. Ja jestem już po prostu tak tego. Wiesz, Zara, odkąd uwolniłaś mnie od nienawiści, nie potrzebuję już strzec swoich ziem przed sąsiadami. To całkowicie twoja zasługa. O, więc oto moja dniowa farma niestety trochę podupadła i zaniedbana. W końcu nie było mnie tu przez 20 lat. O Boże, ale teraz nadszedł czas. Boże, przepraszam was, ale ja też jeszcze jestem w takich emocjach i po prostu by zrobić tu porządek i posadzić najlepsze i najsmaczniejsze dynie w Jorviku. No to zobaczymy, jak to wyjdzie. Ja myślę, że zadania sobie będę robić sama, bo już też jestem troszeczkę tak, już za dużo tego wszystkiego. Jestem po prostu tak, po prostu jestem tak zadowolona z tego, że mam tą Dolinę Złotych Wzgórz, bo bardzo ją chciałam, bardzo chciałam i zawsze się bałam, że jednak jej nie odblokuję, ponieważ no, umówmy się, ja Ja mam 16 level. Ja powinnam już mieć ją dawno. Już na przykład Atakama na Lovisie odblokowała ją na 13. Wiem, bo patrzyłam. No i dlatego się po prostu bałam. I no, po prostu, jeśli teraz ją odblokowałam, po prostu też sobie zwiedzam. Miałam też kupić takie sweterki, więc to też zrobię i po prostu teraz będę jeszcze się cieszyć, cieszyć, cieszyć. Ale z wami już się będę żegnać. Wow, nie widziałam nigdy takiej tablicy, w której pokazują, że są mistrzostwa. Może dlatego, że nie patrzyłam. Dobrze, ja się z wami będę żegnać. Nie, niebieski patrzę. Oho. Ja się będę z wami żegnać. Do zobaczenia w kolejnym odcinku i widzimy się... Widzimy się, <laughs> Jezu. Widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!